Cześć, witam wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie postaram się pokazać, objaśnić i wytłumaczyć wszystkie sygnatury, które znajdują się na broni czarnoprochowej. Z tego, że jeden z widzów mojego kanału prosił mnie, żebym pokazał, jak rozczytać i rozszyfrować i w którym miejscu się znajduje właśnie sygnatura, która mówi o tym, z jakiego roku produkcji jest nasz rewolwer. W jaki sposób sprawdzić rok produkcji na rewolwerze, który na przykład ktoś zamierza kupić sobie. Wszystkie repliki rewolwerów czarnoprochowych produkowane od roku 1945 do dnia dzisiejszego posiadają sygnaturę, która mówi o tym, z którego roku produkcji nasz egzemplarz pochodzi. Oprócz tego na rewolwerach czarnoprochowych wygrawerowane są inne oznaczenia, o których za chwilę Wam opowiem. Zaprezentuję to na czterech rewolwerach, które posiadam. Pamiętajcie o tym zawsze, że biorąc zawsze broń do ręki, należy sprawdzić, czy nie jest załadowana. Ja tutaj oczywiście te rewolwery wcześniej sprawdziłem, ale jeszcze raz sprawdzę je, czy nie są na pewno załadowane. Zacznę od Colta Navy model 1851. Odciągam kurek w pozycję ładowania. Sprawdzam, czy na kominkach nie ma kapiszonów. Nie ma. Sprawdzam komory bębna. Dobra, ok. Kolejny rewolwer Colt Army 1860. Odciągam kurek w pozycję ładowania. Sprawdzam, czy na kominkach nie ma kapiszonów. Sprawdzam komory bębna. Ok. Rewolwer jest rozładowany. Kolejny sprawdzam rewolwer. Colt Walker model 1847. Odciągam kurek w pozycję ładowania. Sprawdzam, czy na kominkach nie ma kapiszonów. Nie ma. Sprawdzam komory bębna. Ok. Rewolwer nie jest załadowany. I ostatni rewolwer. Rewolwer Remington Army 1858. Odciągam kurek w pozycję ładowania. Sprawdzam, czy na kominkach nie ma kapiszonów. Nie ma. Sprawdzam komory bębna. Ok. Rewolwer nie jest załadowany. Ok. Zacznę od rewolweru Colt Navy model 1851. I ten akurat jest w wersji takiej, jak produkowali konfederaci kopie rewolwerów Samuel Colta. Tak jak łatwo można poznać, mosiężna rama, sześciokątna lufa, takie podstawowe te cechy rozpoznawalne, ten rewolwer właśnie konfederatów. Z prawej strony na ramie, tutaj w tym miejscu mamy oznaczenia. Tutaj mamy oznaczenia.
Tu w tym miejscu, tutaj. No i tutaj jeszcze pod lufą z boku, tak można powiedzieć. Dobra, pokażę Wam to z bliska. I jeszcze, aha, zapomniałem, że jeszcze na bębnie oczywiście też tutaj są sygnatury. Sygnatura, która mówi nam o tym, z jakiej roku produkcji jest rewolwer, zawsze przeważnie jest umieszczana na ramie rewolweru. Tu z tej strony, tutaj, tutaj. Jeżeli mamy do czynienia z Remingtonem, jest to na ramie tutaj z tej strony przed bębenkiem. Sygnatura na ramie rewolweru, która nam mówi o tym, w którym roku dany egzemplarz rewolweru został wyprodukowany, przeważnie składa się albo z liczb arabskich lub rzymskich, lub mogą to być litery. No dobra, zacznę pokazywać od rewolweru Colt Navy model 1851. Tutaj na ramie, która wykonana jest z mosiądzu, mamy grawer. Ten pierwszy grawer mówi nam o tym, że mamy do czynienia z bronią palną. Kolejny grawer PN, mamy do czynienia z bronią czarnoprochową i tu mamy właśnie zakodowaną datę produkcji. Dwie dziesiątki i ósemka. Czyli rewolwer ten według listy, którą po prostu przedstawię pod filmem i będziecie mogli sobie sprawdzić, pochodzi dokładnie z roku 1972. Oprócz tego na bębenku tak samo mamy oznaczenia. Broń palna i tutaj mamy, że broń czarnoprochowa PN. Tutaj mamy producenta, firma Pietta, Italia, czyli Włochy. Hage, czyli wypróbowany był rewolwer przez firmę Pietta dla Hage. Numer seryjny broni. Tutaj w tym miejscu mamy kolejne te same oznaczenia, które się już powtarzają, czyli broń palna. I tutaj kolejne te oznaczenie to jest tak samo jak mówiłem wcześniej, PN, broń czarnoprochowa. Teraz tak, jeżeli ściągniemy pobojczyk w dół i tutaj pod lufą z boku mamy napis, nie wiem, czy to będzie widać, Black Powder Only, czyli tylko na czarny proszek. Czyli to oznaczenie mówi nam o tym, że tylko na czarny proch, nie możemy wsypać na przykład prochu bezdymnego do komór bębna, bo po prostu proch bezdymny by nam rozsadził bębenek. Czyli każda broń czarnoprochowa, tylko możemy wsypywać czarny proch i na każdej broni czarnoprochowej jest właśnie taka informacja. W zależności czy tak jak tutaj w tym miejscu z boku lufy, czy pod samą tutaj. Zawsze gdzieś to znajdziemy na danym egzemplarzu broni. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o to oznaczenia, co tu mamy na rewolwerze Colt Navy model 1851. No dobra, teraz pokażę oznaczenia, w których miejscach znajdują się właśnie na rewolwerze Colt Army model 1860. Tutaj tak samo z prawej strony na ramie rewolweru. Tutaj będzie troszeczkę gorzej widać, bo mamy tak zwaną oksydę marmurkową. Tą sygnaturę już mówiłem wcześniej. Mamy do czynienia z bronią palną. Kolejna sygnatura PN. Mamy do czynienia z bronią czarnoprochową. I tutaj mamy datę produkcji zakodowaną. 3 dziesiątki. 3 xy, czyli 3 dziesiątki rzymskie. Jest to data produkcji 1974 rok, więc ten rewolwer pochodzi z roku 1974, data produkcji. Teraz tu w tym miejscu, tutaj sygnatura kolejna, broń palna. Ta sygnatura mówi o tym, że mamy do czynienia z bronią czarnoprochową. Pod spodem tutaj znajduje się numer seryjny. Teraz patrząc na lufę tutaj od góry, gdzie mamy muszkę, tu mamy producenta broni, firma Euro Arms Brescia. Tutaj z boku lufy, po lewej stronie lufy tutaj mamy wygrawerowany model 1860 Army, kaliber 44. No dobrze, teraz rewolwer Colt Walker, model 1847. Tak mało widoczne to jest w sumie.
CB, czyli CB to jest rok produkcji 2007. Tutaj w tym miejscu mamy model 1847. Na górnej części lufy, tu w tym miejscu, oryginal Hage Uberti, czyli producent Uberti dla Hage. Tu w tym miejscu mamy numer seryjny broni oraz znowu broń palna i mamy PN, czyli broń czarnoprochowa. Pod pobojczykiem tutaj pod pobojczykiem mamy kaliber 44 Black Powder Only, czyli tylko na czarny proch. I znowu mamy Uberti, Italia. I pozostał nam Remington, można powiedzieć, że najbardziej popularny i najczęściej kupowany jako nowy egzemplarz. W Remingtonie, tutaj w tym miejscu, tutaj mamy akurat ramę zamkniętą w rewolwerze i w Remingtonie jest tak, tu w tym miejscu, tu jest troszeczkę inaczej niż w tych poprzednich. Pierwsza jest CL, jest to data produkcji, CL, czyli to jest 2013 rok. Następnie mamy PN, broń czarnoprochowa. No i mamy, że jest to broń palna. Tu na spodzie w tym miejscu zawsze znajduje się numer seryjny broni. Tutaj znajduje się znaczek Uberti, producenta tej broni. Tutaj w tym miejscu, gdzie trzymam palec, znajduje się numer seryjny broni. Teraz tak, w Remingtonie, tu gdzie mamy pobojczyk pod lufą, który nam służy do wciskania kuli. Tu jest wygrawowany kolejny napis. Kaliber 44, Black Powder Only, Uberti Italia. Czyli tylko czarny proszek. No i producent, i że wyprodukowany we Włoszech. Oprócz tego, że rewolwer Remington posiada swój numer seryjny tutaj w tym miejscu, to w każdym rewolwerze Remingtona, tutaj z tej strony, gdzie ładujemy komory, jest też numer seryjny na bębenku. Tak samo tutaj na bębenku z boku mamy datę produkcji CL, czyli 2013, PN, broń czarnoprochowa. No i oczywiście logowane, tak jak w poprzednich, że mamy do czynienia z bronią palną.
Czyli kupując na przykład rewolwer czarnoprochowy Remington, możemy sobie sprawdzić, czy data produkcji samego rewolweru pokrywa się z datą produkcji bębenka. No dobra, słuchajcie, chyba to wszystko, co dzisiaj chciałem pokazać i opowiedzieć na temat właśnie tych sygnatur, grawerów, które są umieszczane właśnie na rewolwerach czarnoprochowych. Myślę, że teraz każdy, kto będzie chciał sobie z Was sprawdzić rewolwer czarnoprochowy, z którego roku produkcji pochodzi, to bez problemu sobie teraz poradzi. Pod filmem oczywiście będzie jeszcze dokładnie opisane te wszystkie sygnatury i rok produkcji, z którego dana sygnatura pochodzi. Jeżeli filmik się komuś przyda, łapka w górę, będę wiedział, że było warto to pokazać. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach. Życzę miłego dnia. Cześć.